Siema, to jest szybki film o dziwnej rzeczy, więc zapraszam do oglądania. Na początku jeszcze małpa, sprawdźcie se tego Glocka, czy się przypadkiem go wziąć nie opłaca. Wiem, że StatTrak Well Worn, ale i tak powinien być git. Ok, to tak, no. Chociaż to se ocencie sami. A teraz film. Pa, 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 pa. Ten. Tak. I to jest ten. I jeszcze dla ciekawskich coś. Skibidi Sigma jest na serwerze. Znaczy nie wiem, czy już. Ciekawe, bo dzisiaj będzie działał Skibidi Sigma. I będzie. Czekajcie, pokażę. Giga Giat, Skibidi Sigma, bratku Relixon. Chyba. Tak? Relixon, no. Także ten. Do My Friend Jacoba Kobena odsyłam. Ale tam nic nie ma powiedziane, co to jest. Jakby nic nie powiem o tym, co to jest. Po prostu. Będzie film. Dobra. Coś więcej w sumie mam do powiedzenia? Nie wiem, kupiło mi się. Że się trochę cieszę, nie? Ale jak to zleciało w ogóle? Naprawdę. Posrane. Nic. Dobry buy order. Nie jest zły, jak wchodzi. Essa. Giga Giat, Skibidi Sigma, bratku Relixon. Za mały giat, normalka.